Cześć, witajcie na kanale Magia Agro. Żniwa kukurydziane coraz bliżej. Kukurydze są w tym roku bardzo ładne, mocno ulistnione. Pogoda była sprzyjająca rozwojowi właśnie roślin, ale również rozwojowi chorób grzybowych. I właśnie to, co widać na plantacjach, to głownia guzowata kukurydzy. Choroba grzybowa, która atakuje kolby i łodygi. Co ona powoduje? Jakie wprowadza nam negatywne skutki? Porozmawiamy sobie z Piotrem, lekarzem weterynarii w siedzibie firmy Magia Agro w Ciechanowcu. Zapraszamy. Znajdujemy się w magazynie firmy Magia Agro. Jest z nami Piotr, lekarz weterynarii z firmy Dobrovet, z którym porozmawiamy na temat mykotoksyn i ich wpływu na jakość pasz i procesy fermentacji oraz na wpływ mykotoksyn, jeśli chodzi o zdrowotność naszych zwierząt, w nawiązaniu do guzowatej głowni kukurydzy.
Witam.
Piotr, czym właściwie jest ta głownia guzowata kukurydzy?
Głownia guzowata kukurydzy jest to grzyb atakujący przede wszystkim kolby. Sama w sobie nie jest bardzo szkodliwa, aczkolwiek ma negatywny wpływ na procesy fermentacji. Jeżeli pasza nie zakisza się odpowiednio, powstają warunki sprzyjające do rozwoju pleśni, które produkują mykotoksyny. Jak wiadomo, szkodliwe dla zwierząt.
A mógłbyś więcej nam opowiedzieć o tych mykotoksynach i o tym wpływie ich właśnie na zdrowotność krów?
Mykotoksyny są to substancje metaboliczne grzybów. To naturalny produkt ich rozwoju. Mają bardzo negatywny wpływ. Mamy kilka rodzajów mykotoksyn. Aflatoksynę, ochrotoksynę, deoksyniwalenon i zaralenon. Są one toksyczne wszystkie, powodują zaburzenia w trawieniu, co bardzo oddziałuje na zwierzęta. Pierwszy podstawowa sprawa, spadek mleczności, spadek wydajności mlecznej. Negatywny wpływ na zdrowotność, uszkadzają wątrobę i nerki u krów. Wpływają negatywnie bardzo na wskaźniki rozrodowe. Zaralenon jest estrogennym, jest to fitoestrogen, który oddziałuje na rozród u zwierząt, jest anabolikiem, ma działanie hormonalne, co potem odbija się na zdrowotności zwierząt, obniża ich odporność, obniża ich płodność, zaburza procesy trawienne, co się objawia biegunkami, spadkiem wydajności mlecznej. I ponadto jest jeszcze taka ciekawostka, która nie każdy o tym wie, nie każdy o tym mówi, aczkolwiek grzyby z rodzaju penicillium produkują substancje beta-laktamowe, które kumulują się w mleku, a to z kolei Jest substancja bakteriostatyczna i skumulowana w mleku może być wykryta przez mleczarnię jako substancje bakteriobójcze, bakteriostatyczne, co jest wiadomo, to jest karane, bo obecność antybiotyków w mleku to jest poważny problem dla gospodarza. I w takich sytuacjach możemy chronić się przed mykotoksynami. Po pierwsze, jako przez odpowiednie przygotowanie paszy, stosując zakiszacze odpowiednie i odpowiednio izolując, ale jak już mamy do czynienia z mykotoksynami, musimy się posiłkować sorbentami różnego rodzaju, detoksykantami, które będą wiązały te substancje antyżywieniowe szkodliwe w paszy.
Dokładnie. I tutaj właśnie firma Magia Agro wychodzi naprzeciw oczekiwaniom hodowców, pokazując w swojej ofercie dwa produkty, Mastiti Detox i Atox. Są to produkty, tak jak już tutaj Piotr wspomniał, one są oparte na glinokrzemianach, które mają za zadanie wyłapać te mykotoksyny, związać je i oczyścić organizm zwierzęcia. Warto również zaznaczyć, że oba te produkty, wiążąc mykotoksyny, nie blokują wchłanialności witamin, aminokwasów i składników odżywczych. A co za tym idzie, przekłada się to wszystko na szeroko rozumianą zdrowotność krów. Dodatkowo Mastiti Detox mocno obniża poziom komórek somatycznych w mleku. Dzięki, Piotr, za rozmowę i przybliżenie nam tematu mykotoksyn i walki z nimi. A ja przekażę Wam teraz informacje na temat dawkowania naszych produktów. A więc jak dawkujemy? Wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji się znaleźliśmy. Jeśli chcemy zabezpieczyć nasze krowy i działać prewencyjnie, to wystarczą dolne dawki. I jest to na przykład 10 gram Atoxa na sztukę na dzień, bądź 1 kg na tonę paszy treściwej właśnie w przypadku Atoxa. Natomiast w przypadku Mastiti Detox jest to 50 gram na sztukę na dzień. Oczywiście, jeśli już wystąpiły te mykotoksyny w naszych objętościówkach i porażenie jest dość duże, wtedy warto tutaj zastanowić się nad tym, czy nie zastosować tych górnych dawek. I właśnie w przypadku Atoxa jest to 40 gram na sztukę na dzień bądź 4 kg na tonę paszy treściwej, a w przypadku Mastiti Detox jest to 100 gram na sztukę na dzień. Warto tutaj zaznaczyć, że oba te produkty można stosować do wozu paszowego, jak również bezpośrednio na stół paszowy, na paszę dla poszczególnej krowy z osobna. Jeżeli macie dodatkowe pytania, nasi doradcy żywieniowi służą pomocą również w dopasowaniu tych produktów w waszych dawkach żywieniowych. Warto tutaj zaznaczyć, że z pogodą nie wygramy. Są jednak inne metody walki z chorobami grzybowymi na plantacjach.
Najprostszą z nich jest stosowanie płodozmianu oraz unikanie uprawy kukurydzy w monokulturze. To tyle na dziś. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!